Yo, siemanko, z tej strony ja, Polska, słuchajcie, dzisiaj sobie nagrywamy ostatni odcineczek na moim kanale, już nie będzie innych filmików albo e, jakieś pytania, czy mam nagrywać dalej. Po prostu nie nagrywam i tutaj postaram się przedstawić wam, dlaczego nie będę nagrywać. Na samym początku zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem. Mam nadzieję, że zrozumie, y, zrozumiecie mnie, no nie wiem, jak to powiedzieć. I znowu mi się to myli. Mam nadzieję, że e, będzie git później, nie będziecie na mnie źli. Albo mu nie rozwaliłem łóżka. Także słuchajcie, pierwszym powodem to jest to, że po prostu nie mam czasu. Nie mam czasu, żeby zrobić live'a. Nie mam czasu, żeby nagrać odcinek, choćby dwuminutowy nawet. Po drugie, no bo jest szkoła. Po drugie, słuchajcie, po prostu nie chcę już grać na komputerze. No nie, nie, że głupi komputer albo coś, tylko po prostu mnie już to nie kręci. Wolę coś innego sobie zrobić, porobić coś innego, niż siedzieć na komputerze cały dzień, no. Według mnie to jest lepsze spędzenie czasu. No jak wy możecie robić co chcecie, co nie tylko ja wam po prostu mówię, jak ja uważam. Mam nadzieję, że tyle czasu, ile nagrywałem, było dla was dobrze. Fa- mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Fajnie było na live'ach, z Pet Simulator i z Minecrafta. Może kiedyś wrócę, także zostawcie łapkę w górę, żeby inni ludzie to zobaczyli. Skomentujcie, od kiedy jesteście, bo bardzo chciałbym jeszcze sobie poczytać komentarze od starych widzów. Może jakiegoś wypatrzę, co był jak od początku live'ów. Mam nadzieję, że e, no. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś coś nagram, kiedykolwiek za kilka lat, może przypadkowo nagram jakiś odcinek, zobaczymy, czy, czy ludzie po prostu będą dalej siedzieć, jakiś choć jeden widz, żeby był, choć jeden. Mam nadzieję, że wam nie będzie też przykro jakoś, bo już nie nagrywałem od dłuższego czasu. Także co? Co wam mogę powiedzieć? Trzymajcie się. No nie wiem, do jakiego następnego razu. Na, na, na razie nie będzie żadnych odcinków ani nic na sto procent. Także co? Trzymajcie się do następnego odcinka, jeśli będzie, ale nie będzie prawdopodobnie. Nara.